Kolejne pytanie od Mario. Bleifox, dlaczego we FNAF jeden Chica jest grubsza, a we FNAF dwa chudsza? Chodzi mi o Old Chica.
Może przeszła na dietę, może nic nie jadła, może... Może po prostu ją tak zrobili.
Może takiego napompował Scott, Scott wiesz. Wiesz, F NAF jeden plus pizza plus Chica to wiecie, to niedobre połączenie.
Może piórka wzrzuciła.
A czemu jest grubsza? Nie wiem, nie pytałem, jak chcecie wiedzieć, to idźcie do lokalizacji FNAF dwa i sami się jej zapytajcie. Tylko jak już nie wrócicie, to nie jest moja wina. Kolejne pytanie od Kacpra. Bleifox, czemu ten niebieski królik nazywa się Bonnie, a nie Rabbit? Odpowiedź na to jest tylko jedna i bardzo prosta. Skąd ja mam to k***wa wiedzieć?
Kota się pytajcie.
No właśnie, dam sobie nad głowę obciąć, że Scott nawet ci na to pytanie nie odpowie. Po prostu jest Bonnie i tak miało być. A czemu nie Rabbit? Bo nie świnia. No właśnie. Kolejne pytanie od Hanna. W ogóle, co robią animatroniki, jak nas zabiją? To co robią? Na przykład Edna z Ultimate Custom Night. Nie, może wtedy... Może...
Nie wiem, imprezy sobie urządzają.
Nie.
<laughs> Jej, zrobiliśmy stróża. Chica, przynieś pizzę.
Wtedy wszystkie animatroniki idą sobie do wentylacji i tam sobie siedzą i f***ają pizzę. Dokładnie tak.
Tak.
A tak szczerze, jeśli chodzi o Ultimate Custom Night, animatroniki wracają na swoje miejsce i koszmar dalej się toczy. Pytanie od Tomasza. Bleifox, czy jest w Ultimate Custom Night Funtime Freddy? W Ultimate Custom Night Funtime Freddy'ego nie ma, a to dlatego, że po prostu mu się nie chciało. I pytanie od Bartosza. Jak to możliwe, że w FNAF jeden otwierają się drzwi bez prądu? Jak się podnoszą?
Magic.
O kurwa, to jest takie wielkie, że, że aż mi się rozpikselowało. Czekaj. Bleifox, czy Nightmare Fredbear mógł uratować Springtrapa? Dlaczego Springtrap z FNAF sześć chce zabić Mike'a, czyli swojego syna, tak samo jak Crab Baby, Lefty i Molten Freddy? Pozdrawiam. Eee... Dlaczego Didi przyzywa tylko halucynacje i czy nią jest? Wiecie, Didi to jest taka ironia losu. Kurwa, zgubiłem wątek.
<laughs> Didi, to stan umysłu.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Didi jest takim stanem umysłu, że kiedy masz nawet pięćdziesiąt razy na dwadzieścia i kiedy ci ona już wepcha wszystkie animatroniki, które istnieją w twoim koszmarze właśnie w tej nocy, to nie bój się, Defcoin w ogóle ci nie pomoże, bo nieważne jak animatronika jakiegokolwiek zamkniesz, i tak zawsze Didi może przyjść i zrujnować twoje marzenie pod tytułem, żeby Funtime Foxy nie wychodziła za kurtyny.
E, mam nadzieję, że do niektórych osób to chociaż troszeczkę dotarłem, jeśli chodzi o te komentarze. I nie, nie, spokojnie, żaden z tych komentarzy w dzisiejszym odcinku nie był powiedziany na poważnie. Tylko chcę uświadomić niektórym ludziom, jakie debilne pytania pokazują się pod odcinkami i czemu odcinki są aż tak bardzo krótkie. Więc na tyle w tym odcinku, ja bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnym tygodniu, więc na razie, trzymajcie się, cześć! Pożegnaj się.